Witamy Państwa bardzo serdecznie ze studia Strzegom Horse Trials. Ze mną jest pierwszy gość, Marcin Konarski. Dzień dobry, Marcin.
Witam Państwa.
Marcin, bardzo cieszę się, widząc Cię tutaj w bardzo dobrej formie, w bardzo dobrych okolicznościach i przyroda nam sprzyja, bo pogoda jest fantastyczna, ale także zawodnicy. Proszę, podsumujmy pierwsze trzy dni tych niezwykłych zawodów.
Pierwsze dwa dni, czyli, czyli ujeżdżenie, oczywiście przebiegały bardzo spokojnie. Najwięcej emocji dostarczył wczorajszy dzień, próba krosu. Właściwie w wszystkich konkursach była bardzo trudna i wymagająca. W, w każdym właściwie konkursie wyniki się zmieniały jak w kalejdoskopie. Właściwie trudno do, doszukać się, szczególnie w konkursie Pucharu Narodów, liderów po ujeżdżeniu na czele klasyfikacji. Dzisiaj zobaczymy, co będzie po skokach.
Tak, ja y, pozwoliłam sobie powiedzieć o trzech dniach, bo już zaczynamy kolejny, który jest bardzo istotny, ale właśnie powiedzmy jeszcze kilka słów o krosie, który był też wyjątkowo wymagający, mówili o tym zawodnicy, ale nie może być inaczej, bo tak jak powiedziałam, to są niezwykłe zawody, bo tuż przed igrzyskami.
Tak, tam magia igrzysk i przygotowań oczywiście powoduje, że, że dla wielu zawodników są to również bardzo stresujące zawody, tak? To, to czasami nawet nie, nie są w stanie pokazać pełni umiejętności, bo gdzieś ten stres, to napięcie, ta chęć pokazania się przed trenerem powoduje, że być może nie startujemy tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale mam nadzieję, że wszystko wypadło, jak wypadło dobrze wczoraj. Mnóstwo bardzo dobrych przejazdów oglądaliśmy. Oczywiście było sporo błędów, było sporo spóźnień w krosie, szczególnie czas tutaj decydował w Pucharze Narodów, ale zobaczymy, bo dzisiaj naprawdę jeszcze ciekawy parkur przed nami.
No właśnie, jakbyś mógł kilka słów naszym widzom powiedzieć właśnie o tym parkurze.
Parkur jest bardzo trudny technicznie, bardzo wymagający. Norma czasu również będzie odgrywała bardzo, bardzo dużą rolę, dlatego zawodnicy będą musieli od początku bardzo dynamicznie jechać i nie będzie zbyt wiele czasu na korektę odległości w dystansie, więc do, i do końca będzie trzymał bardzo w napięciu. Początek jest może troszeczkę łatwiejszy, ale końcówka jest bardzo, bardzo intensywna.
Dla Ciebie to jest kolejny raz organizacji tych międzynarodowych zawodów, tego Pucharu Narodów, ale czy można porównać tę edycję jeden do jednego, czy tak naprawdę każda jest inna i unikalna?
Znaczy, każda edycja jest inna, każde zawody są inne, w zupełnie innych okolicznościach przy, przyrody, inna pogoda, to wszystko, wszystko się zmienia. E, Tutaj bardzo stresujący mieliśmy cały piątek, dlatego że były zapowiedzi o jakichś koszmarnych burzach z no, w nocy z piątku na sobotę. Na szczęście te burze nas tu oszczędziły, trochę popadał deszcz, ale na, nie na tyle, żeby w czymkolwiek przeszkodzić. Myślę, że każda edycja jest zupełnie inna.
Myślę, że też duże znaczenie ma ilość zawodników, którzy tu przybyli, ale także osób, które wspierają, osób i instytucji, które wspierają to wydarzenie.
Znaczy, na pewno każda impreza sportowa wymaga wsparcia organizacyjnego również od samorządu, również od sponsorów, czy też od instytucji państwowych. Bez ich dotacji, bez ich wsparcia nie byłoby to możliwe. Te zawody na pewno by się nie odbyły bez, bez marki Lotto, która od, la, od lat nas wspiera jako sponsor tytularny. Nie odbyłyby się również bez firmy D C U, która jest naszym wieloletnim partnerem. Gmina Strzegom od lat nas tutaj bardzo intensywnie wspiera i pomaga przy organizacji tych zawodów. Urząd Marszałkowski czy Ministerstwo Sportu. To są instytucje, które oczywiście z jednej strony z urzędu wspierają sport i powinny go wspierać, ale nam jest bardzo miło, że wspierają również przede wszystkim nasze imprezy.
Jeszcze powiedz na koniec, wczoraj miałam okazję rozmawiać z zawodnikami i zawsze pytałam ich na koniec, czego im życzyć. To czego życzyć dzisiaj Tobie?
Nam życzyć pięknej sportowej walki, fantastycznego dopingu publiczności i szczęśliwego zwycięzcy.
Tego w takim razie Ci życzę i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam na cały ten piękny i bardzo ważny dzień podczas zawodów Strzegom Horse Trials.